Kolejny uczestnik programu Energomocni, pan Wojtek Szymański, to majster budowlany i architekt. Na budowie małego osiedla w Tychach nadzoruje pracę.
Budujemy tutaj taki niewielki kwartał, w sumie 8 budynków mieszkalnych w zabudowie bliźniaczej. Myślę, że tutaj również inwestor miał bardzo istotne znaczenie, bo chciał, żeby było to wybudowane dobrze. Nie tak zwanym substandardem polskim, deweloperskim, gdzie buduje się z maksa 25 cm, właduje się na to styropian i tak na dobrą sprawę ma być szybko, byle jak, przykryć styropianem i klient nie widzi, co jest w środku. Mamy tutaj w zasadzie to gdzie się dało zastosować Ytonga, to jest 100% Ytong, ściana jednowarstwowa, wszystkie nadproża, docieplenia, stropy przede wszystkim są realizowane właśnie w tej technologii. Bardzo przyjemna forma budowania, również i prosta, niemniej jednak pod warunkiem, że ekipa jest do tego przygotowana. Poza samym Ytongiem stosujemy tutaj dosyć, myślę, nowoczesne technologie, jeżeli chodzi o wykończenie wnętrz, instalacje. To są takie jakościowe instalacje ogrzewania podłogowego, Wavin Tempower. Wszystko oczywiście 100% systemowe, żadnych zamienników, żadnych udziwnień, jakichś niepotrzebnych pomocy. Wylewki anhydrytowe, no dość dobrze rozbudowane instalacje elektryczne. No, chcielibyśmy, żeby ten klient jakby miał większą pewność tego, że temu budynkowi jest bliżej do energooszczędnego niż większości, które się tylko reklamują jako właśnie takie. W konkursie Energomocni wziąłem udział właściwie za namową pana Tomka Baciaka, czyli opiekuna tutaj technicznego, prawda, z ramienia Xelli. Powiem szczerze, że w ogóle jakby nie interesowałem się takimi rzeczami, w ogóle się nie interesuję żadnymi promocjami, konkursami, to jest jakby poza mną, nie mam na to czasu, prawda? Sam konkurs, myślę, że to jest fajna forma promocji. Dlaczego? No, sprawa jest oczywista. Jeżeli się dużo buduje, to są nagrody. Ja skorzystałem tutaj przy budowie właściwie 6 budynków. Kilka tak zwanych gadżetów sobie odebrałem i nawet jeśli sam z nich nie korzystam, to zrobiłem komuś fajne prezenty i wszyscy są zadowoleni. To była wkrętarka, odkurzacz, taki przemysłowy, narzędzia na początku typowe do Ytonga, żeby tutaj zaopatrzyć dodatkowo jeszcze ekipę, którą mamy na miejscu. Nic to nie boli, a mało tego, jakby poza tymi atrakcyjnymi gadżetami, o których wspomniałem, można sobie wybrać coś bardziej praktycznego, czyli to mogą być pełne palety materiału. Myślę, że no nie wiem, 1, 2 czy 5 palet za tak zwaną złotówkę to jest bardzo atrakcyjna oferta.
Pan Wojtek przekonuje, że udział w programie Energomocni nie jest żadnym problemem, a w bogatym katalogu nagród każdy znajdzie coś przydatnego.